Witam serdecznie, drogi widzu. Na początek giveawayki, jak zawsze na CSGO Skinsie macie 7 zajebistych kosek do zgarnięcia. Ostatnim wygranym tutaj był Sebas w tym tutaj rozdaniu, więc serdecznie gratuluję i zapraszam tutaj do chapania się, widzowie. Tutaj już jest ogienek i ogienek, więc to szybko zleci. To wszystko możecie uzyskać z kodem NATURAL oczywiście, jeśli nie używacie mojego kodu, już dawno powinniście. Wpłacasz sobie dyszkę i przy każdym doładowaniu może ci spaść jeden tutaj z tych itemków. Wpłacasz więcej, masz na to oczywiście większą szansę, plus wspierasz mnie dzięki temu, za co bardzo wam dziękuję. Klikając oczywiście sobie tutaj, wpisując kod NATURAL, 10% bonusu przy każdym doładowaniu, przy każdym doładowaniu może ci spaść zajebisty item. Chapcie te koski, bo trzeba to zgarnąć, widzowie. Natychmiastowe wpłaty skinami są już dostępne, a ja zapraszam na film i dzięki za wsparcie. Są ze mną już tutaj ekipowicze, jest Gargulec od góry, witamy serdecznie Michała Wicia.
Siemano.
Jest również Andrzej Wazon.
Hello, hello.
Andrzej Wazon trochę zmęczony dzisiaj, ale to nieważne, widzowie, damy radę. Jest również Rysiula.
Dzień dobry.
Widzowie, giveawayki widzieliście na początku odcinka, więc serdecznie zapraszam. Kod NATURAL, natychmiastowe wpłaty skinami również są już dostępne, polecam serdecznie. Wyszły nowe skrzynki Trick or Treat, widzowie, halloweenowe, więc zaczniemy sobie od nowych skrzyneczek halloweenowych. Dodatkowo są też procentówki. U Michała możecie zobaczyć na odcinku też, jak tam poszły procentówki.
Nie, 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 nie wchodźcie, kurwa, tam lepiej.
<laughs> Chodźcie, zajrzyjcie sobie, zostawcie suba u mnie i u chłopaków. Gdzie jest ta najtańsza skrzynka halloweenowa? Kurde, nie mogę jej znaleźć, nie mogę jej znaleźć, ale tutaj może to sobie damy. Damy sobie również tą skrzyneczkę. Tutaj może White Lily wydropić, więc zobaczymy. 12 kantów, proszę Państwa. 12 kantów wleciało. Tym razem robimy na klasiku. Zapraszam serdecznie tutaj do bitewki. Ja sobie trzecie miejsce zająłem. Oczywiście moja ulubiona pozycja.
Ja czwarty sobie zająłem.
Nie ma co tutaj siadać gdzie indziej. Rysiu, zapraszamy.
No dobra, no dobra.
Łapkę w górę, widzowie, zostawcie. Do chłopaków bijcie. Tam również ciekawe, miłe odcinki.
Jak chłopaków bić, o co chodzi?
Dobrze, że zrobiłem klasika.
Nie bijcie chłopaków.
Nie, po prostu wbijcie do chłopaków.
Konika se zbijcie co najwyżej.
Zostawcie suba i bawmy się dobrze. Bawmy się dobrze, widzowie.
Teta, suba.
Oby te tutaj nowe skrzyneczki dały. No dało mi chłopakom również, więc ta przewaga nie jest jakaś wybitna. Tutaj jeszcze Reactor Glock 18 dla Dygasa Cebrus.
Pierwikson.
Kurde, dobrze nawet ta skrzynka dała. Nawet nie jest tak źle, jakby mogła dać.
Nie wiem, przesadzaj.
O, i M9 tutaj z...
Spoko, ja Lilkę dropię, spokojnie.
Ty nie dropisz, Rysiu, Lilki. Ty już sobie nadropiłeś, stary, gdzie indziej, wiesz? No White Lily, widzowie, za 21 może tutaj spaść.
Dropi to ci natural odbyt, wiesz? Dropi ci.
Nie, ale misiu, ja mam nowy. Ja mam przecież mobilny, stary.
No to dlatego wypadł.
Michał, kurwa, dropnął Lilkę, pies jebany, co za szczur.
No <laughs> mówiłem.
Nie wierzę, Lightning Strike jeszcze dla Dygasa.
Chuj chuj.
Ogólnie bitwa potężna, bitwa potężna. Rysiu, zrób coś za ósemeczkę może, co?
Natural, ty skrzaty jebałeś.
Dobra.
Łudu, ej, czekaj, to była łudu skrzynka, okej.
Skrzaty ciebie nie pamiętam, kto to.
Skrzaty? Nie, nie bałem skrzatów, wiesz, stary.
Kurwa, rozjebie kiedyś tą lampę.
Stary, zostaw tą lampkę w spokoju, kurwa, naprawdę.
Zapalam o dwa guziki, odkładam przycisk i ten przycisk kurwa się wyłącza. Kurwa, muszę poprawiać. Za każdym jebanym razem.
Dobra, nic.
Kurwa, mnie te procentówki tak rozjebały w tym moim odcinku.
Darmowa skrzynka, widzowie. Do otworzenia.
Nie, kurwa. Nie chce mi się.
Procentówki, ale spokojnie, na tym odcinku też zrobimy procentówkę.
Nie, kurwa, nie.
Widzowie, zobaczymy, ile tam jeszcze mam w EQ cashu, tak żeby było dobrze. Rysiula, okej, no Rysiula zrobił coś takiego, dodał oczywiście procentówki, bo jak widzicie tutaj...
No tak. No ale to takie wiesz, już to na spokojniej.
No dobra, mnie już zdymałeś, nie? Ja, no znaczy jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs>
1700 zł, jest dobrze, jest dobrze. Mam nadzieję, że chłopacy tutaj też również coś dobrego dropną.
O, Green Energy.
<clears throat> No widzowie, wiadomo, no procentówka najlepiej działa w rysia rękach, więc no zobaczymy, co z tego będzie, nie?
No, to wiesz co, to już chyba nie zawsze tak działa, stary.
Stary, działa, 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 mnie zdymałeś.
Działa do... Patrzcie, bierzesz, pozdro.
Kurwa, jak te awupki dały w ogóle, no Rysiu.
Dobrze, dobrze.
No dały.
Czy ci...
Rychu, Rychu, Rychu dropisz, Rychu,
Odjebało ci, stary.
Michał, ty
Rychu, stary.
Rychu.
dropisz kurwa tego, Emeralda, wiesz?
Emeraldzika, ta?
No, pewnie kurwa tak, nie? Jak dropnę Maldę, a pierdolę i wychodzę, już nie biorę udziału w bitach wyjebane mam, kurwa, nie? Już mnie tak kurwa te gówna pierdolone kurwa prześladują, że...
Nie, Michał. <laughs> A ile to jest procent? Jedyneczka? Nie, dwójeczka.
Dwójeczka.
Nie, to na spokojnie.
Nie, te gówna chuja dają, więc mogę spać spokojnie.
To na spokojnie, kurwa. Ajajaj, no i nie ma tego emeralda. Nie ma tego emeralda, widzowie.
Nie ma, nie ma. A procentowy średnio.
Dobra, Michał. Weź coś tam zaatakuj, stary.
Za ilu?
Stary, do 10. Do 10. Do 10 na Okęciu, że tak powiem. Widzicie? Tutaj weszły te... No to weszło tutaj. Sobie otworzymy sobie.
Nie, nie. Masz wejdź już.
No i co z tego będzie? Liptoneusz. Liptoneusz tutaj ze stickersa.
Ja sobie naklikałem i sobie ustawił użyte opcji, żeby ustawił od najtańszej. Fajne, fajne.
Ja tutaj wbijam na dziewiąteczkę. <clears throat> Przepraszam, na czwóreczkę, za dziewiąteczkę. I co z tego będzie? Mieszanka wedlowska się wjebała. Rysiu tutaj startuje ze smakiem. Snack attack, przepraszam. Średnio, średnio na początku. Michał się wpierdolił na tą trójkę, oczywiście wiadomo. A ja mam nadzieję, że czwórka teraz odda. I jest fejdzik, jest fejdzik, widzowie, także jest zajebiście, powiem szczerze.
Kurwa, Rysiu, obyś nie przebił tego. Dobra, jest stiletto dla Rysia, kurwa.
A ten Fejdzik to kurwa za bardziej kurwa na cenie, nie? Tego za 9 koła jeszcze pamiętam niedawno.
No tak, no tak. No tak, za 9, potem niedawno temu był za...
Albo mi się coś pierdoli.
Kurwa, i Rysiu się wpierdala, pierdolony, kurwa.
Jeszcze brakuje
Na razie to
No
trochę.
spokojnie.
brakuje, stary, ale wiesz, jaki on jest, stary, wiesz, jaki on jest.
A kurwa z
Gangreną
Nie
bękarcika.
jebany.
dopuści, nie dopuści, tak.
On potrafi, stary, ukąsić, kurwa, tam, gdzie nie trzeba, stary, i w nieodpowiednim momencie, stary, wiesz.
Ja to ukąsiłem jak pojebany.
No ty ukąsiłeś, Michał, kurwa, dorodnie, że tak powiem, nie?
Kutasa kurwa ukąsiłem.
Dobra, no mamy to, mamy to, czwóreczka wygrała, zajebiście, 34 kanty do przodu.
Przepraszam. Polaki tak bitwa.
Dobra, powiem tak, ja zrobię procentówki, zrobię underdoczka i zrobimy sobie, widzowie, tak, no.
No taka.
Zaczniemy sobie od M9 i dodamy oczywiście MRA. Kurwa, drogie te procentówki są. Dobra, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak i tak i tak. Zapraszam serdecznie. Zobaczymy, co z tego będzie, nie?
A do mnie pocztą musi zaprosić, listownie wyjebane ma.
Gołębia pocztowego już dawno wysłałem, panie Michale, więc zapraszam tutaj usiąść na czwóreczkę, tak jest. Rysiu, jedyneczka jest twoja.
Tam.
Zapraszamy. <clears throat> No i dobra, no i zobaczymy. Dałem jedyneczkę, dwójeczkę
Jedyneczka, jedyneczka.
Jeszcze jebał.
i... <laughs> Ale Michał, to jest początek, to jest na spokojnie, kurwa, nie? Don't worry, don't worry.
O, to jest kurwa, nie? To jest tych procent jakiś...
Ja pierdolę, dobra, kurwa, ja się sam też usadziłem, Rycha usadziłem i chuj.
O kurwa.
No u mnie też musiałem,
A i pewnie nikt tego
Pana to!
wiadomo.
emeralda nie dropnie i chuj, nie?
Kurwa, <laughs> mam nadzieję, że ktoś, kurwa, tego emeralda jebanego dropnie, kurwa, nie? Teraz ładnie dały, ładnie dały, nie ma to tamto, kurwa. Daj tego emeralda, kurwa, komuś pierdol tak o na Janku, żeby po prostu było, że leci, kurwa.
Żeby było, że leci. No niech poleci na trójkę i chuj.
Nie no, ja mam to w chuju, stary, i tak, kurwa, jestem piź.
No dlatego tobie to bez różnicy, więc kurwa dropnij go, kurwa, no.
No, patrz co się dzieje, patrz co się dzieje. <laughs> Kurwa, tylko i Rysiu
No i chuj.
Tylko zruchało na końcu.
wygrał i chuj.
Jeszcze go zruchało, kurwa, głowa
Nie, nie,
Jaki Rysiu, co ty
wygrywa.
kurwa, Graczol wygrał, sorry, nie widziałem.
liczysz, kurwa, debilu?
Dobra, Michałowicz, weź zarzuć czymś tutaj, kurwa, fajnym za 15 taka, stary. Ale kurwa, konieczko się zameldował. M9 dały dobrze, no ale ten Emerald, widzowie, średnio, kurwa, średnio na Jerzyka, nie?
Musi być długa?
Nie musi być długa, nie musi być długa.
Kurwa, dziwny taki mały fiutek taki.
<clears throat> Dobra, trójeczka. Dziwny taki mały fiutek. Zapraszamy, Rysiu, Rysiu, obudź się.
No nie, nie obudzę się, stary.
Rysiu, obudź się, kurwa.
Ja już przysiągłem kacem od Dygasa, wiesz?
Gównem przesiągłeś.
<laughs> Przysiągłeś kacem od Dygasa, tak?
Tak.
Rysiu, ty nie musiałeś przysiągać kacem od Dygasa, no bo kurwa...
Przeciągać kasę, no.
A, bo ja się nie pozbyłem go, tak?
No myślę, że nie pozbyłeś się, stary kaca, myślę, nie?
Aj, gówno z tego.
No Kitajec, Kitajec, nie ma co gadać.
Estetyki, kurwa. I też nie otwierajcie, widzowie.
Typowy Kitajec.
Cursed Treasure Case. Nie otwierajcie tego, kurwa.
Zobaczymy, co tu kurwa będzie. No Rysiu Horusika dropnął, ale nadal jest na prowadzeniu, kurwa.
Borusik.
Skurwiela się nie da odciąć, kurwa, od wygrywania, nie?
Ja pierdolę, ale piżmak. No pasta się
To zwykłe gówno tutaj.
No, chyba że arabeska.
skończyła.
Zwykłe gówno przecież jest.
Bo piżmak, mówię.
No jest Kitasowicz. Dygas, za 16 coś rzuć, stary.
Mi się wyczerpały wszystkie moce, jak widzicie. Po moim filmie, po tym filmie.
Najlepiej z tych nowych skrzynek, Dygas, coś tutaj zarzuć.
Nie, najlepiej to nie rób, kurwa, zrób coś pewnego. Kurwa. Z tych nowych to, kurwa.
Zrób coś właśnie przed laściaka za 16, stary, i się zrobi laściaka, widzowie.
Chujaci. A to nie był laściak, kurwa?
Nie, to będzie przed laściak teraz, stary.
Przedlasia, za ile?
Za 16, stary. 16 i potem wchodzimy, widzowie, na pełnej kurwie.
Sweet 16, Sweet 16.
Jak najstarsza partnerka naturala.
Ale usadzam Murzyna.
Ostatniego, kurwa. Ostatniego, że tak powiem. <clears throat> Dobra, no Dygas, mam nadzieję, że tu... Dobra, okej. Liczymy na Lilkę, kurwa. I na Underdoga zrobił Dygas, okej. Chcę tutaj zakręcić śmigłem, no.
Nie no, trójka jest złapana, nabita.
Nie, trójka to zgarnia, na spokojnie. No i lecimy, widzowie, lecimy, no kurwa. Oby dało, oby dało, nie? Czy tu coś spadnie, kurwa, konkretnego? No może M9, może Lilka, jest również Lightning Strike dla Michała, więc jest perfekcyjnie, bym powiedział. Perfekcyjna pani domu, jest perfekcyjna pani domu wraz u Dygasa również, to mi się podoba. Kurwa, ale 0 Lilek, 0 M9, tak.
No gówno.
Z Kitajca, z Kitajca. Oby ciasko coś dostał, oby ciasko coś dostał na pierdolnięcie, bo to nie może być tak, że on kolejną bitwę sobie tutaj chapie. Jest Lileczka, jest
No kurwa, Lila.
Jest, Lilusia, jest, jest.
Lilunia, jest Lilunia.
Jeszcze druga dla Murzynka.
Idealnie. Nie, jest dobrze,
Kurwa, no dla
Dla
kurwa, dwie
Michała.
Michała.
lilki spadły, kurwa, senior siara, jest kurwa pięknie, jest kurwa pięknie. Nowe skrzynki fajnie dały. Dobra, macie 30 kantów? Czy nie macie?
Znajdzie coś.
Znajdzie się? Dobra, robię underdoga potężnego. To nie będzie długa bitwa, wydaje mi się, chociaż będzie na pewno duża mieszanka. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie, widzowie, jeszcze tak, tak.
Tak, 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 tak i tak. 29 kantów, idealnie. Zapraszam panowie tutaj do tańca. Zapraszam serdecznie. 29 kantów. No i życzę szczęścia, oby kurwa spadało, nie? No nie mogę odpuścić tego Emeralda i nie mogę też odpuścić nowych skrzyneczek, więc let's go kurwa, rzuć coś.
No gówno jest.
No jest pięknie.
No, będzie ciekawie chyba tutaj.
Pierwsza skrzynka spadła kurwa idealnie. Druga też. Pierdolone kurwa śmigło, nie? No tutaj coś dla Dygasa dało, no ale kurwa widzowie średnio. Patrz kurwa,
O,
O,
jest!
kurwy jebane na underdogu,
Dygasa usadziło.
Mamy kurwa Emeralda!
kurwa. Banda chuja.
Zobaczyliśmy bukę i chuj. Buka.
<laughs> Mamy Emeralda, kurwa.
Buka to ty.
Hot wersja dropnąłem, kurwa. Ja pierdolę, patrz co się dzieje,
Ale
Dobra, mi się
chłopie.
Dygasa usadził na
nie chce, kurwa. Mi się kurwa
Patrz co
trampolinie,
nie chce.
się dzieje, kurwa.
kurwa.
Pierdolone pedały underdogowe, kurwa, to jest niesamowite.
<laughs> Ja pierdolę i ten sfer to jeszcze zgarnie, kurwa nie!
O tak! Nie!
Ja ale kurwa wyjebało, ja
Natural. Aha, nie mogło tak kurwa u mnie?
pierdolę.
Za cweluwa pierdolona kurwa.
Dobra widzowie.
Spierdalaj ja z tym kurwa nie.
Nie, jesteśmy na plus w chuj, widzowie. Zapraszam do giveaway.
Kurwa.
Zajebiste kosy macie do zgarnięcia.
Nie otwierajcie tych skrzyń kurwa, wejdźcie se dodać się kurwa, nie otwierajcie tych procentówek pierdolonych, mówię wam.
Używajcie kodu NATURAL i trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć, pompa.